Mora? Dlaczego się tu skradasz, Mora?
Beliarze, daj mi moc życiową.
Odłóż broń! Jak śm... O, moja głowa. Odłóż broń! Głuchy jesteś? Odłóż broń! Ty nic nie rozumiesz, co?
Nikt nie będzie za tobą tęsknił. A! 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 O, moja głowa!
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Spadaj!
Pokaż. Już po wygłodniałych wilkach.
Zająłeś się wilkami? Nieźle. Oto twoja zapłata.
Jak mogę zjednać sobie orków?
Oddaj im jakąś przysługę. Pokaż im, że możesz być przydatny, choć jesteś tylko człowiekiem. To proste. W końcu dopuszczą cię do Uruka. Będę śledził twoje poczynania.
Nie. Nie wiemy, czy można ci ufać. Nie, nie wiemy.
Nigdy cię nie widziałem. Czego tu szukasz?
Należysz do ludu pustyni asasynów?
Tak, jestem asasynem i któregoś dnia powrócę na pustynię. Pogoda na wybrzeżu jest brzydka i nieprzewidywalna. A ja potrzebuję gorącego piasku pod stopami i palącego słońca nad głową.
Co ty tu robisz?
Jestem miejskim alchemikiem i jestem bardzo zajęty.
Chcę kupić mikstury.
Wyglądam na takiego, który sprzedaje towary byle komu? Będziesz musiał coś dla mnie zrobić, mistrzu brawury.
Czego chcesz?
Potrzebuję torby surowców do mojej pracy. Przynieś mi tuzin ziół leczniczych, a może ubijemy interes.
Gdzie mogę znaleźć zioła lecznicze?
Rozejrzyj się przy latarni morskiej. Wczoraj widziałem tam kilka sztuk.
Możesz mnie nauczyć czegoś o alchemii?
Zrób coś dla mnie, a ja pomyślę, jak mogę ci się odwdzięczyć.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Żartujesz sobie?
Wszystko jest możliwe.
Przestań! Natychmiast! O! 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 O!
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Żartujesz sobie?
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Robi się coraz gorzej.
Tylko przestań się obijać.
Oto zioła lecznicze, o które prosiłeś.
Tak, naprawdę mi się przydadzą.
Chcę kupić miksturę.
Alchemik jest z ciebie bardzo zadowolony. Nieźle się spisałeś.
Nie. Nie wiemy, czy można ci ufać.
To chyba twoje rzeczy.
No dawaj! Doskonale! Czego jeszcze chcesz? Spadaj stąd!
A co z moją nagrodą?
Nagroda? No dobra, weź to złoto. A teraz spadaj!
Zapolujmy na bandytów.
Ta świnia na pewno ukrywa się w jakiejś jaskini na wybrzeżu. Daj znać, kiedy zacznie się impreza. Poczekaj chwilę.
O co chodzi?
Bierzesz wszystko, co chcesz. Zupełnie jak złodziej. I to mi się podoba. Interesowałaby cię praca?
Co to za praca?
W magazynie Urkrasa jest kilka złotych kielichów. Chcą nimi zapłacić za nowych niewolników. Jeśli sprawisz, aby zniknęły, nauczę cię otwierania zamków.
Opowiedz mi więcej o złodziejach.
Jesteśmy wszędzie i nigdzie. Zawsze wypatrujemy okazji. Zwykle wiemy, gdzie można trafić na atrakcyjną zdobycz i lubimy sprzedawać naszą wiedzę.
To miłe.
Prawda? <laughs> Właśnie dlatego zostałem złodziejem.
Sprawiłem, że złote kielichy zaginęły.
Wiedziałem, że to ci się spodoba.
Możesz zamienić złote kielichy na mnóstwo złota u każdego kupca.
Jeśli wciąż szukasz pracy, udaj się do Ardei. Strażnik wieży, Jack, nieźle zarobił na buntownikach.
Rozumiem.
Co się stało? Nigdy nie widziałeś człowieka przerzucającego świński gnój? I przestań się uśmiechać jak idiota.
Czemu nie zajmiesz się czymś innym niż przerzucaniem gnoju?
Dlaczego? Bo zmusili mnie do tego orkowie. Kazałem ci się przestać głupio uśmiechać.
Nie zawsze byłeś świniopasem, prawda?
A któż z nas zachował stanowisko sprzed wojny? Spytaj wszystkich, którzy nie chcieli się poddać. Przed wojną należałem do milicji tego miasta. Inos wie, że wszystko bym oddał za powrót do dawnych, dobrych czasów.
Należysz do buntowniczego podziemia.
Buntownicy. Nienawidzę tego słowa. Jesteśmy prostymi ludźmi, którzy nie chcą się podporządkować okupantowi.
Kiedy rozpocznie się rewolucja?
Sami sobie nie poradzimy. Orkowie mają przewagę liczebną. W latarni więziony jest potężny paladyn Wenzel. Z jego pomocą zaryzykowałbym atak na orków w Cape Dan.
Jak mogę was wesprzeć?
Tutejsze życie nie jest pozbawione zagrożeń.
Problemy same się rozwiązują.
Kogo mam zabić?
Nie, dostarcz nam broń. Nic specjalnego, po prostu trzy paczki broni.
Żartujesz sobie? Wszystko jest możliwe.
Mam tu trzy paczki broni dla was.
Dobrze, nawet doskonale.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dziękuję. Masz, zapłacę ci za nie.
Tego będzie jeszcze więcej.
Stać! Ani kroku dalej! Nie, nie wiemy, czy można ci ufać.
Przyniosłem ci trochę mięsa.
Super! Dzięki, stary! Oto zioła lecznicze. Stanowilibyśmy zgrany zespół.
Lepiej odejdź.
Stać! A... Nie.
O, dziękuję. Na razie wystarczy. Jeśli będziesz potrzebował wyposażenia, wiesz, gdzie mnie szukać.
Potrzebuję wyposażenia.
Więc zobacz, co mam.
Kwatermistrz Descartes jest zadowolony z mikstur. Dobra robota.
Nauczysz mnie walki?
Właśnie tak.
Nau.
Dobrze. Do... Nie jesteś... Odłóż broń. Widzisz? To nie było takie trudne.
Stać! Ani kroku dalej!
Mogę pomówić z Urukiem?
Możesz wejść. Uruk na ciebie czeka, Mora.
Walcz z honorem. To ty jesteś tą morą, która tak bardzo się przysłużyła naszemu miastu. Moi wojownicy o tobie mówią.
Mam nadzieję, że nic złego.
Szanują cię. Mnie to wystarczy.
Trudno do ciebie dotrzeć.
Przywódcy orków nie zadają się z byle którą morą. Mamy ważne zadania w służbie naszego własnego ludu. Nie zajmujemy się sprawami niewolników. Od tego mamy najemników.
Jakie dokładnie zadanie ci wyznaczono?
Usiłuję wypędzić buntowników z regionu nadbrzeżnego. Są wszędzie. Nawet w tym mieście. Nie udało mi się jeszcze odnaleźć ich kryjówki. Niewolnicy nazywają ją Redok. Dla mnie to gniazdo szczurów.